Witajcie, moi drodzy widzowie, tutaj Łukasz. Tym razem jestem również na obrzeżach Krakowa, ale troszkę gdzie indziej, mianowicie okolice Olszanicy. Idę ulicą nad zalewem, ponieważ ostatecznie zmierzam, czekajcie, przejdę sobie na chodnik, zmierzam do mostu nad Rudawą, w związku z, że tak powiem, projektem, który realizuję, czyli filmem, który chcę nakręcić. Co tam znowu tak hałasuje? Nieważne. Jak widzicie, to jest prawo Murphy'ego. Jak tylko włączyłem kamerę, to zaczął się hałas. A było tak cicho. No dobra. <clears throat> Wczoraj, moi drodzy, w internecie przeczytałem, że młodzi ludzie w dzisiejszych czasach... O, zacznę od nowa, żeby mieć pewność, że słychać było. Wczoraj w internecie przeczytałem, że w dzisiejszych czasach młodzi ludzie cierpią na kryzys autorytetów, że nie mają żadnych osób, które mogłyby być dla nich wzorem. No więc postanowiłem pomóc młodzieży i opowiedzieć wam o człowieku, który niewątpliwie może być wzorem i autorytetem dla młodych ludzi, młodych chłopców i dziewcząt, i na jego podstawie, czy na jego przykładzie mogą się nauczyć, jak osiągnąć w życiu sukces. Jest to osoba, która była, niewątpliwie należała do elity jedynej słusznej partii. Poczekajcie, zobaczcie. Tutaj jest chodnik i tam jest chodnik. Czy nie szłoby zrobić tego tak z głową trochę, żeby tylko po jednej stronie jezdni był chodnik? Czy ja muszę bez przerwy przechodzić z jednej strony na drugą, ryzykując, że coś mnie potrąci? No nieważne. Ten człowiek, ten złoty człowiek, że tak powiem, bohater narodu polskiego, to Daniel O. Ale zanim przejdę do Daniela O., to warto wspomnieć, moi drodzy, że tak powiem, zbudować odpowiednie tło, bo Daniel O., taki, że tak powiem, bohater, autorytet i fachurka od wszystkiego, nie wziął się znikąd, nie spadł w końcu z księżyca, chociaż jego potężny umysł i bohaterskie czyny są tak imponujące, jakby sam Bóg go zesłał.
No i jednak dlatego nie można omawiać go w oderwaniu od tła, którego stworzyło. Pamiętacie, moi drodzy, taki film rysunkowy polskiej produkcji, całkiem dobrze zrobiony, pod tytułem Porwanie Baltazara Gąbki. Jak byłem bardzo <laughs> małym dzieckiem, to go oglądałem, więc podejrzewam, że gdzieś tak w latach 70. go stworzono ubiegłego wieku. Bohaterowie tego filmu to oczywiście Smok Wawelski, nasz lokalny bohater, ale słuchajcie, Smok Wawelski ani się nie umył do bohaterstwa Daniela O. Oprócz Smoka Wawelskiego był kucharz włoskiego pochodzenia, dzisiaj byśmy powiedzieli pizzer, Bartolini Bartłomiej herbu Zielona Pietruszka. <clears throat> No i był jeszcze taki samochodzik, coś jak terenówka, wydająca takie charakterystyczne, pierdzące dźwięki. No i, moi drodzy, był też arcywróg. Ciekawe, co tam za konstrukcja w polu. Nie wiem, ale patrzcie, jak to jest pięknie. Dużo zieleni, ptaki śpiewają. Bardzo lubię być w miejscach, gdzie słychać ptaki, zamiast silnik. O właśnie, taką godzinę zrobię. No nieważne. O czym ja to mówiłem? Aha. Był arcyzłol w tej bajce, który był szpiegiem z krainy deszczowców i w filmie nazywał się Don Pedro, chyba szpieg z krainy deszczowców. I moi drodzy, to była wielka mistyfikacja, ponieważ szpieg z krainy deszczowców w naszym kraju istniał jak najbardziej realnie, rzeczywiście był ktoś taki. Tyle że to był szpieg taki bardzo sprawny w swoim działaniu, bardzo dobrze się kamuflował i w filmie rysunkowym Don Pedro jest wysoki i chudy i w taki sposób charakterystyczny dla wysokich ludzi garbi się, zgina się w połowie, ma takie patykowate ręce i nogi. Swoją drogą brawo dla rysownika. A naprawdę szpieg krainy deszczowców, który grasuje do tej pory w naszym państwie, jest takiego kształtu raczej kulistego. Jest niski, grubawy, ale już na jego twarzy widać taką wrodzoną, ja wiem, smutek, pesymizm, wszystko to, co kojarzy się z krainą deszczowców. Jego gęba przypomina, jest wygięta zazwyczaj jak pałąk od wiadra. No i ten szpieg nazywa się naprawdę, czekajcie, muszę się zastanowić, czy iść drogą, czy iść wałem.
Idę wałem. Przynajmniej nic nie przejedzie. O. No i moi drodzy, tak naprawdę szpieg z krainy deszczowców grasujący w naszym kraju nazywa się Gej Karypel herbu Ruska Onuca. No i Gej Karypel założył partię polityczną za pieniądze, które dostał od sowieckich służb specjalnych za pośrednictwem podejrzanego biznesmena, czy raczej należało powiedzieć malwersanta i aferzysty o polskim imieniu i hiszpańskim nazwisku. No i partia Geja Karypla zaczęła budować poparcie i budować struktury. Niemniej na wzór swojego guru nie potrafili oni nic zrobić porządnie, dlatego spieprzyli nawet utrzymanie się przy władzy. Ale nieważne. Partia Geja Karypla herbu Ruska Onuca dostrzegła w końcu takiego geniusza biznesu jak Daniel O. i powierzyła mu kierowanie największą korporacją w kraju. Kraj ten nazywał się Pyrlandia. Pyrlandia albo Kaczystan. Lepiej brzmi chyba Kaczystan. No i moi drodzy, dlatego warto się przyjrzeć warunkom, jakie stworzyły Daniela O. i jakie doprowadziły go na firmament, gdzie świeci jak pieprzona kometa. Otóż, moi drodzy, wszystko zaczęło się od szkoły średniej. Daniel O., jak przystało na geniuszów biznesu petrochemicznego, skończył, czy nie skończył, próbował skończyć technikum weterynaryjne w miejscowości Nowy Targ. Idealne wykształcenie dla kogoś, kto się później zajmuje paliwami płynnymi, prawda? No i od początku był aktywny, szukał kontaktu z takimi grupami i środowiskami, które zapewniały mu możliwość zabłyśnięcia jeszcze bardziej, więc działał aktywnie w samorządzie szkolnym. I tu, moi drodzy, zaczęły się problemy, ponieważ złośliwi, rudzi niemieccy agenci, którzy opanowali wszystko w Kaczystanie, również technikum weterynaryjne w Nowym Targu, zaczęli knuć przeciwko Danielowi O. i robić wszystko, co w ich mocy, aby zatruć mu życie. Tak więc pod wpływem tych właśnie rudych agentów Gestapo dyrektor technikum podjął decyzję o wyrzuceniu Daniela O. z technikum. Czy jak to się kulturalnie mówi, skreśleniu z listy uczniów. Zarzuty, które pan dyrektor miał pod adresem Daniela O., były dosyć szerokie. Po pierwsze, destabilizacja pracy samorządu szkolnego. Ciekawe, no? Że kiedy zaczął w tym samorządzie działać, to natychmiast zaczęło to wyglądać tak, jakby go destabilizował. Drugi zarzut. Jakby szkalowanie dobrego imienia swojego wychowawcy. Pewnie wychowawca był też rudym niemieckim agentem, który chciał ukraść technikum i sprzedać je Niemcom, więc dlaczego by go nie szkalować? Trzeci zarzut to szantażowanie Rady Pedagogicznej. No bo w końcu pan Daniel O. miał wizję. Jest to człowiek zajebiście wielkiego formatu, moi drodzy, więc jego wizje też są zajebiście wielkiego formatu. I tutaj, gdyby ktoś miał pretensje, że użyłem dwa razy wyrazu zajebiście, to informuję, że w naszym zigiociałym społeczeństwie to słowo, które kiedyś było wulgaryzmem, weszło do języka potocznego. I proszę mnie, że tak powiem, nie męczyć w komentarzach na ten temat. <clears throat> No i szantażowanie Rady Pedagogicznej. W końcu, jeżeli ci idioci z Rady Pedagogicznej nie chcieli się dostosować do wizji Daniela O., no to trzeba im było pomóc w podjęciu decyzji, na przykład poprzez szantażyk mały.
Można by powiedzieć, że odrobina zdrowego szantażu, szczególnie w Kaczystanie, jeszcze nikomu nie zaszkodziła. Ostatni zarzut to już właściwie jakieś nieporozumienie. Dotyczył on wykorzystywania pomieszczeń samorządu szkolnego do celów prywatnych. No i to też jest zrozumiałe. W końcu człowiek, geniusz, wizjoner, geniusz biznesu naftowego. Taki człowiek zasługuje na to, żeby mieć odrobinę wygody w życiu. On nie może na przykład kurtki zostawiać w szatni jak hołota. On musi mieć osobne pomieszczenie, gdzie będzie mógł odpocząć, zebrać myśli, dopracować szczegóły swoich genialnych wizji i tak dalej, i tak dalej. No i do tego właśnie służyły pomieszczenia samorządu szkolnego. <clears throat> Koniec końców Daniel O. jako prawdziwy twardziel oczywiście się nie poddał i od decyzji złego <clears throat> i zdemoralizowanego dyrektora się odwołał. Odwołanie, co ciekawe, wniesione do kuratorium zostało uwzględnione. Jednak cała ta sytuacja, ten ogromny stres, to nieludzkie ciśnienie. Coś ja mam dzisiaj pecha z tym nagrywaniem, patrzcie. Jak nie samochody, to cholera samolot. To ogromne ciśnienie spowodowało, że Daniel O. przeżył załamanie nerwowe, podjął próbę samobójczą, ale <clears throat> jakby to powiedzieć, złośliwi niemieccy agenci, rudzi złośliwi niemieccy agenci by powiedzieli, że jako urodzona fajtłapa nawet tego nie był w stanie porządnie zrobić. A ja mówię, że był w stanie wszystko zrobić, co chciał, jedynie miłość do narodu, do tego prostego polskiego ludu, do okolic takich jak tutaj, spowodowała, że żelazna wola Daniela O. powstrzymała rękę przed morderczym zamachem na samego siebie. Tak było, nie zmyślam. W efekcie jednak tej próby Daniel O. wylądował w szpitalu psychiatrycznym i dodatkowo Już niestety, o, patrzcie, ktoś na moście namazał sentencję: nigdy nie zejdź na psy. Nie zejdę na psy, no bardzo dobrze. Ale na pewno nie był to Daniel O., bo on na pewno by nie mazał po obiektach infrastruktury lądowej. Wiecie co? Wygląda na to, że dotarłem tu, gdzie chciałem dotrzeć, więc żeby mnie nogi nie bolały, bo dupsko mam ciężkie, to sobie usiądę. Kolano mnie dzisiaj boli, więc dobrze, udało się. Tak, więc Daniel O. po próbie samobójczej wylądował w szpitalu psychiatrycznym. Z tego szpitala prędzej czy później wyszedł, bo nie takie przypadki dzisiaj medycyna leczy. No i moi drodzy, kiedy wyszedł, zlitował się nad nim jego dalszy krewny. Tutaj ten pan sam ujawnił się, ale nie będę ujawniał jego nazwisko, pan L. Pan L zlitował się nad Danielem O., a może chciał się przysłużyć Polsce, bo już wtedy się zorientował, że Daniel O. to geniusz i postanowił, co piesku? I postanowił mu pomóc. Dobry piesek, żeby Daniel O. mógł kiedyś uratować nasz kraj. No i czekajcie, cholerny samolot już przeleciał. Tak, no więc pan L, jego brat, którzy mieli firmę, wtedy jeszcze dobrze prosperującą, chciał pomóc Danielowi O., bo przeczuł, że ten człowiek kiedyś uratuje Polskę, że będzie jak Kościuszko, Langiewicz albo tym podobne postacie z panteonu bohaterów historii. Więc, moi drodzy, zatrudnił Daniela O. w swojej firmie. Ponieważ pan biznesmen L i jego brat wiedzieli, że obowiązki trzeba dostosować do możliwości, więc powierzyli Danielowi O, spokojnie mógł być dyrektorem, mógł być, nie wiem, specjalistą od marketingu, albo, nie wiem, akcje firmy lokować na giełdzie. Ze wszystkim tym poradziłby sobie po prostu jak z bułką na śniadanie.
Ale bracia L powierzyli mu zadanie obsługi młyna. Nie wiem, co to był za młyn i do czego służył. Natomiast jeden z braci L, ten, którego pan Daniel O. z wdzięczności, takiej prawie synowskimi uczuciami się kierując, w przyszłości określił jako brudna pała. No więc pan L stwierdził, że ten młyn to było najbardziej prymitywne urządzenie, najbardziej prymitywna maszyna w ich firmie i innych pan Daniel O. podobno nie był w stanie, nie umiał obsługiwać. Ja nie wiem, dlaczego pan L tak powiedział. Na pewno mu się coś pomyliło, bo już jest starszym człowiekiem. Przecież pan Daniel O. jak chciałby, to by umiał obsługiwać nawet cholerny prom kosmiczny, bo to geniusz jest. No bo gdyby nie był geniuszem, to musi tak być, bo gdyby nie był geniuszem, to przecież Gej Karypel herbu Ruska Onuca nie mianowałby go, prawda, szefem największej korporacji w Kaczystanie. No i ponieważ Daniel O. na tym stanowisku operatora młyna się sprawdzał, widać ciągnął za wajchę często i w odpowiedni sposób, bo awansował, słuchajcie, na dozorcę. Ale określenie dozorca jest tutaj bardzo takie niewłaściwe, ponieważ odpowiedzialność tego człowieka była, prawda, na miarę ministra, więc należałoby go określić operatorem powierzchni płaskich oraz nadzorcą w monitoringu stacjonarnym bramy, głównej bramy dodajmy, nie jakieś popierdółki od tyłu, bo główna brama to była. No i właśnie z tego stanowiska, na tym stanowisku pracy, potem zdaje się awansował na jakiegoś kierownika działu czy coś takiego, bo wykazywał się pracowitością, ale równocześnie nie był w stanie powstrzymać się przed swoimi wizjami i swoimi planami. No i moi drodzy, na tym stanowisku kierownika, na które trafił ze stanowiska dozorcy, znalazł go właśnie Gej Karypel herbu Ruska Onuca i uczynił go, wprowadził go w świat wielkiej polityki. Wtedy pan Daniel O., że tak powiem, konstruktywną krytykę wygłosił pod adresem braci L. Określił ich, cytuję, jeden głupszy od drugiego, stare pryki i brudna pała. No to niewątpliwie to jest konstruktywna krytyka na miarę autorytetu i przede wszystkim inteligenta.
No i cóż, właściwie tyle. Oto historia Daniela O. I moi drodzy, drogie dzieci, wczytajcie, droga młodzieży, przepraszam, wczytajcie się w życiorys Daniela O. Na przykład jedna z dalszych krewnych braci L, zdaje się siostrzenica, ale już nie pamiętam, bardzo dobrze znała Daniela O. I kobiety, wiecie co, mają taką zdolność do tego, że dużo szybciej kumają taką komunikację niewerbalną. Kobiety zawsze mają dużo bardziej rozbudowaną inteligencję emocjonalną. I tak też ta pani stwierdziła, że Daniel O. Stara się zbliżyć do ludzi, poznać ich słabe strony, a następnie użyć ich przeciwko tym ludziom. No, jest to zrozumiałe, bo przecież on jest wizjonerem i bohaterem narodowym, to musi jakoś, prawda, sobie radzić. Próbują mi bardzo. Pieskowie awantura. Jeden piesek się chce bawić, a drugi jest feministką. No nic, oto historia, moi drodzy, Daniela O. I bajka o geju Karyplu pseudonimie Ruska Onuca. <clears throat> Dziękuję wam za uwagę. Idę nagrywać drugi materiał, który tutaj muszę nagrać. Znaczy nie muszę, ale chcę. Powoli się zwijam do domu, bo jestem głodny i pić mi się chce. Trzymajcie się. Strzałka. A, gdybyście, moi drodzy widzowie, mieli wątpliwości, to wszystkie, oczywiście określenie czy pseudonim Daniel O, no to jest skrót i, prawda, element anonimizacji tej postaci, po to, żeby mnie potem ten geniusz wszechczasów po sądach nie włóczył. Chociaż wszystkie fakty, które przytoczyłem z jego życiorysu, są w 100% prawdziwe, a znalazłem je w wywiadzie, który udzielił sam Daniel O., czyli on sam się chwalił tym, że wyleciał ze szkoły, tym, że wylądował w wariatkowie. Dlaczego niby miałby to ukrywać? A wywiad ten został sporządzony przy tej okazji, kiedy pan Daniel O. wreszcie się znalazł, ponieważ walka z niemieckimi agentami ulokowanymi między innymi w prokuraturze zaniosła biedaka aż na Węgry. Tam właśnie ci zapiekli w swej nienawiści rudzi agenci Gestapo go namierzyli. Ale Daniel O. dzielnie się broni, nie dla siebie, moi drodzy, bo on prywaty nie uznaje, dla Polski. Dla Polski walczy o siebie. I właśnie Dla dobra Polski ma dalej lekceważy wezwania słane z prokuratury. Tak, bierzcie z niego przykład, młodzi chłopcy, chłopcy i dziewczęta, a nawet powiem chłopięta i dziewczęta. Jak kiedyś, nie daj Boże, prokuratura was za coś wezwie, na przykład będzie chciała was spytać, gdzie zgubiliście półtorej bańki z pieniędzy podatnika, to wystarczy po prostu nie odbierać wezwania. A jak was w końcu złapią, to powiedzcie, że to jest spisek i antypolscy niemieccy agenci. Koniecznie dajcie, że rudzi, bo wiadomo, że rudy nie ma duszy. No nic, pozdrawiam. Strzałka, trzymajcie się.